Proszę Państwa, witam Was dzisiaj serdecznie w kolejnym odcinku, który będzie taki lightowy, może dla niektórych będzie nieprzyjemny, ale stwierdziłem, że czas jest zrobić trochę porządku w boxach, zwłaszcza po Lucky Trade'ach. I mam trochę takich Pokemonów, które niestety po Lucky Trade'zie mnie nie zadowalają. Nie zadowalają, nie dają mi satysfakcji, o, niech będzie w ten sposób.
Nie dają ci satysfakcji.
I musimy sobie wpisać, o, taki znaczek, takie kółko. I tutaj mamy różne Lucky Shiny Pokemony. Moje jakieś tam ostatnie Lucky Trady, trochę wcześniejsze, trochę późniejsze. I stwierdziłem, że nie będziemy usuwać od najnowszego, tylko zobaczymy od najstarszego. I na przykład tutaj mamy takiego Shiny Lucky Scizora, który nawet ma 3 ataki. Ja go używałem do Ultra Ligi, ale on ma IV do Ultraligi do dupy i stwierdziłem, że czas go się pozbyć, bo mam już lepszego Scizora do Ultraligi i on tak właśnie, proszę Państwa, wygląda. On tutaj siedzi z nami od 2019 roku już, więc stwierdziłem, że czas tutaj to zakończyć. Jeszcze to jest nawet Pokémon, gdzie były błędy, gdzie Pokémony były łapane. Często właśnie był taki napis Tokio Japan, a on tak naprawdę jest stąd. Był taki błąd dawno, dawno temu. Nie pamiętam, jak on długo w ogóle trwał, ale był taki błąd, więc czas takiego Pokemona usunąć. Kolejnym Pokemonem to mamy Shiny Giratinę w tej słabszej formie. Ona była też z trade'a, była złapana w Gdańsku, nawet chyba na jakimś Raid Hour, coś mi się wydaje, 12, 14, 13. Jak dobrze wiecie, mnie takie IV nie zadowala, mimo że jest ładnym Pokemonem, tak? To jest ten shiniak z tych ładniejszych, to i tak czas jej powiedzieć papa. Kolejnym Pokémon to jest Shiny Timburr. Stwierdziłem, że Shiny Timbura usunę, bo jakiś tam Shiny Timburr jeszcze mam. Mam nawet Shiny Conkeldurra, który ma w miarę dobre IV, bo ten ma 14, 14, 14. Najgorsze, co może moim zdaniem się trafić z Lucky Trade'a. 14, 14, 14. Już bym wolał 10, 10. Co ja mówię? Z Lucky Trade'a nie może być 10, 10, 10. 12, 12, 12 już bym chyba wolał. I on też już jest dosyć stary, bo jest z 2020 roku.
Ale z Lucky Trade'a możesz mieć niższe, a nie dobra.
No. Także usuwamy to. Tak, chcemy usunąć. Tutaj jest Shiny Gabite. On jest tutaj shiniakiem od 2020 roku. On był jeszcze Shiny, zanim było Community Day, więc kiedyś otrzymałem, żeby mieć Shiny Lucky rodzinę, ale przyszedł ten czas, że było Community Day na Gibla, więc już takiego tutaj Gabite'a 15, 13, 12 w kolekcji nie potrzebuję, więc jak najbardziej możemy go również się tutaj pozbyć.
Tu mamy Shiny Riolu. Shiny Riolu, dlaczego się pozbywam? Nie mam Shiny rodzinki, ale strasznie boli mnie to IV. Strasznie boli mnie to IV, że na przykład ta 13 w ataku nie jest w defie czy w HP. Jak była w defie czy w HP, ja bym to zrobił, bym to walnął na 40 level. Dlaczego w ogóle mam tak mało Lucario Candy, tak mało Lucario Candy XL? A dlatego, ponieważ seta Lucario jest w trakcie power-upowania na level 50, jeszcze trochę mi brakuje, ona jest tam chyba w tej chwili na 46 czy na 47 poziomie, więc to Shiny Riolu również, proszę Państwa, leci do profesora. Co mamy tutaj dalej? Mamy tutaj dalej Shiny Pidgeotta. I on ma 12, nie, przepraszam, 13, 14, 15. I dlaczego ja go tutaj usuwam? Ktoś by powiedział, no ale Shiny rodzinka. Właśnie, usuwam go tylko i wyłącznie dlatego, że mam już Shiny rodzinkę i to Lucky mi tutaj zabiera, że tak powiem, po prostu miejsce i dlatego on zostaje tutaj usunięty. Tutaj mamy już Dialga. Dialga Shiny, proszę Państwa, z niesamowitym IV 15, 13, 13. Stwierdziłem, że dla mnie to nie jest IV, które mnie zadowala, nawet na level 40, dlatego się tego tutaj pozbywam. Kolejny Pokémon, Shiny Heracross. Z Shiny Heracrossami, można powiedzieć, z rajdów miałem szczęście, bo dostałem aż 3 Shiny Heracrossy. Niestety szczęście do Lucky Trade'ów nie było po mojej stronie, dlatego te Shiny Heracrossy po prostu sobie dzisiaj usuwam. Ten był blisko, żeby tutaj został. 14, 15, 14. Gdyby ta 15 w defensie poszła nam w 15 w ataku, na pewno by to poleciało na level 40, bo mam Heracrossa na levelu 50, bo udało mi się dostać po prostu setkę z rajdu. Kolejny Pokémon, tym razem Palkia. Sprawdźmy sobie tego IV. 14, 12, 13. Dla mnie totalnie szrotowe IV, tak jak w innych Pokémonach, dlatego znowu to usuwamy. Kolejna Shiny Dialga, bo tych Shiny Dialgi i Shiny Palki trochę wleciało i trochę zrobiłem tych Lucky Trade'ów. 14, 13, 14. Niestety, dalej to nie jest IV, które mnie zadowala, jeżeli chodzi o takiego Pokémona, nawet na level 40. Kolejna Shiny Palkia, sprawdźmy i tej IV. 12, 12, 12. I ktoś by mógł tutaj powiedzieć, no ale to wiesz, taka kolekcjonerska i tak dalej. Można było tak powiedzieć, ale z uwagi na to, że niby jest dużo miejsca na poksy, tak naprawdę w grze, ale jednak nie do końca, więc stwierdziłem, że czas tego również tutaj się pozbyć. Co tu mamy dalej? Kolejny Shiny Heracross, czyli ten właśnie numer 3. Tutaj już w ogóle 14, 15, 13. Gdyby ta 15 defa poszła do 15 ataku na 40 level, na pewno bym zrobił tego Heracrossa. W tym wypadku niestety on się nie kwalifikuje. Oj nie, tutaj tak i tak.
Kolejna Shiny Dialga. Z IV niesamowitym oczywiście, czyli 14, 14, 13. Standardowo, jak dobrze wiecie, ja takimi Pokemonami gardzę. Niestety. Shiny Moltres był jakiś czas temu tradowany z tym Sky Attackiem. Niestety 15, 12, 14 to jest tylko 9,1 IV. Ktoś powiedział, no ale jest zdrowy i tak dalej. Ja już mam Shiny Moltresy Lucky, które spełniają moje oczekiwania, dlatego tego egzemplarza się pozbywam. Kolejna Shiny Palkia. Kolejna Shiny Palkia. 12, 14, 12. Totalny szrot, niepotrzebny tam nam to jest. Czas to w końcu usunąć. Znowu Shiny Dialga, tak jak mówiłem, trochę tego narobiłem. 14, 14, 15. Znowu, gdyby to HP, 15 HP poszło w atak, to by poszło na 40 level. No niestety, to jest chore, skaleczone, mnie to nie satysfakcjonuje. Tutaj kolejny taki lucky trade, można powiedzieć kolekcjonerski, bardziej Shiny Jynx. Niestety ten Shiny Jynx 13, 15, 14 nie poszedł, pamiętam, że on nie poszedł dobrze i dla mnie, i dla drugiej osoby, z kim to było robione? <clears throat> Z Mr. Bartomello. On też nie dostał Shiny Shinxa dobrego. Mam Shiny Smoczumy, nawet mam Shiny Smochuma eventowego z tą kokardką, więc tutaj jak najbardziej mogę tego się pozbyć i Shiny rodzinkę <clears throat> zachowam. Przedostatnie usunięcie. Shiny Dialga kolejna. 14, 13, 15. Znowu ten atak upośledzony. Niestety nie jest to nic dobrego, nie jest to nic fajnego. Mnie takie rzeczy w oczy po prostu bolą, dlatego tego się również pozbywamy. I Lucky Trade, który miał miejsce nie tak dawno, bo kiedy? 7 listopada. Shiny Mewtwo 12, 14, 12 i druga osoba również dostała niestety podobne szrotowe IV, dlatego również tego się pozbywamy. I w ten oto sposób wykasowałem te szroty, które chciałem wykasować, ale jakby tutaj jeszcze spojrzeć może na moje na Shiny i Lucky ostatnie, też nie mogę narzekać, bo ostatnio też coś tam poleciało. Znaczy tak, o, może pokażę, czego nie usuwam. Dlaczego tego galeriańskiego miała nie usunąłem? Bo ma szrot IV, ale Shiny rodzinka jest dla mnie ważna. Ta Dialga, tutaj stwierdziłem, że sobie tą zostawię, ewentualnie tą jedną sztukę zrobię sobie na 40 level Shiny, jak będzie trzeba. Elektrajka zostawiam, bo Shiny rodzina. Ten Tyranitar jest jak najbardziej zdrowy i ten Tyranitar będzie Nie wiem, coś tu się... A! Zgasiłem sobie jedną lampę niestety, niechcący. I ten Tyranitar będzie robiony na level 50. To będzie mój trzeci Tyranitar na levelu 50. Ten Zigzagoon zostaje tutaj, bo to do Shiny rodzinki. Ten Rampardos już jest na levelu 50, jest bardzo zdrowy, 15, 15, 13. Ta Dialga również chyba pójdzie na 40 level, również jest spoko zdrowa. Skorupi dla Shiny rodzinki. Ten Mewtwo jeszcze się zastanawiam, ale chyba na 40 level go sobie strzelę. Ten Scyther również poleci na level 40. 15, 13, 15, bardzo ładna IV. Metagross 9.8, Shiny, bardzo zdrowy, ta Rayquaza też jest fajna. Ten Landorus został wyjątkiem, bo to był jakiś tam, pamiętam, challenge chyba na live, że jak coś tam, to ja go maksuję, dlatego został taki z 14 ataków wymaksowany. Ten Garchomp został jeszcze, że tak powiem, zrobiony jeszcze przed Community Day na Gibla, dlatego on taki tutaj jest. I Shundo Mewtwo każdy wie, że mam i myślę, że na tym zakończę nasze usuwanie i tam pokazanie parę Shiny Lucky Pokemonów. Dajcie znać, jakie wy Shiny Lucky Pokemony usuwacie, czy może stwierdziliście, że ja w tym momencie jestem hardcorem, że takie rzeczy usuwam i nie powinienem. A jeżeli nie, no to mówię, dajcie znać, co wy usuwacie, co uważacie, że zasługuje, żeby zostało, a co uważacie, żeby jednak z waszego pokemonowego storage'a zostało usunięte. My widzimy się, proszę Państwa, w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć.